Aiszka, zobacz, co ja mam. Zobacz, co ja mam. Zobacz, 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 co ja mam. Mam piłeczkę, no zobacz. No, Aïcha. Isia. Isia. Przynieś. Isia, przynieś piłeczkę. To teraz ci ją zabiorę. Chodź, ci zabiorę piłeczkę. Zabiorę ci piłeczkę. Oddaj mi piłeczkę, Aïcha. Oddaj mi piłeczkę. Szybko oddaj piłeczkę. Szybko oddaj. Oddawaj mi ją. Szybko. Isia. Aïcha. Stój. Ej. Halo. Halo, ale ja chcę się pobawić z tobą. Hej. No, daj mi piłeczkę. No daj. No już, no już daj piłeczkę, no. No już daj piłeczkę. No dają, dają. No dają, dają, dają. No już. No już oddaj. Oddaj piłeczkę. Aiszka. No oddawaj. Oddawaj. Moja. No. Moja, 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 moja. No. Hop. Przynieś mi. Isia, chodź przynieś. Ej, to ci zabiorę. Chodź ci zabiorę piłeczkę. Halo, zobacz, co ja mam. Hej, hej, hej. Zobacz. No. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Aïcha? Tu, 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 tu. Chodź, daj piłeczkę. Daj piłeczkę, no. Daj mi piłeczkę. Dasz piłeczkę? Szybko daj piłeczkę, no.